Dzisiaj w Gdyni bardzo emocjonalny dzień, ponieważ koniec bardzo fajnego projektu, ale koniec, więc też trochę smutek. Wspólnie realizowany przez uczniów, przez nauczycieli oraz przez kilka instytucji, organizacji w obszarze metropolitalnym. I to, że on jest wspólny, to chyba budzi tą największą radość. Uczniowie w swoich gminach wymyślali projekty w swoich szkołach. Dostali infrastrukturę, zielone ścianki, niecki wodne w swoich szkołach oraz sprzęty multimedialne finansowane z funduszy norweskich i no na stałe w tych szkołach w oparciu o te zielone bądź błękitne elementy infrastruktury będą prowadzone zajęcia o klimacie. Ponadto uczniowie z całego Pomorza zgłaszali nam się do konkursu. Wypełniliśmy olbrzymią salę konferencyjną e, młodzieżą, która w swoich gminach e, promowała, nie wiem, budowę kompostownika, e, jakieś zachowania e, mieszkańców w swoich domach, sposoby wyrzucenia śmieci, najróżniejsze pomysły. Finaliści tego konkursu pojechali ostatnio do Trondheim, cztery, cztery szkoły z Trójmiasta i spoza Trójmiasta. Dzisiaj będą się dzielić tymi doświadczeniami, no i ja gorąco liczę, że tak, tego typu projekty będziemy realizować w przyszłości.